Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. A co to się stało, że się po widnemu nagrywać udało? Witam was serdecznie, odwilż w pełni, więc tylko można się przeziębić. Mój głos dzisiaj zdecydowanie lepiej i nie brałem żadnych tabletek, <clears throat> także bronię się i wojuję. Czemu tak dzisiaj po widnemu jeszcze? No bo tak nie powinienem po widnemu nagrywać, bo jest środek to tygodnia to nie jest wtorek, czas na worek. Co to się stało takiego? I zaraz pewnie ktoś powie uszczypliwy, wziął se pewnie wolne znowu, jak nie ręce to choroba. I tak w kółko. No nie, no niestety nie, muszę cię zmartwić. Nie biorę wolnego. Działam cały czas, a powodem tego, że dzisiaj jest w dzień, ponieważ musiałem załatwić pewną sprawę, musiałem się troszkę wcześniej zerwać i się udało. Jest godzina 15, więc właściwie to szarzeje i pewnie film całkiem możliwe, że skończymy nagrywać, będzie jeszcze bardziej szaro. A jakież to sprawy musiałem załatwiać? Otóż słuchajcie, dzisiaj złożyłem papiery na paszport. Na paszport. A co? Paszport jest potrzebny, paszport trzeba mieć, ponieważ słuchajcie, no <clears throat> teraz możecie sobie dopowiedzieć, no ten wyjazd marcowy, marcowanie moje, no będzie wymagało paszportu. Więc teraz możecie sobie strzelać, gdzie ten będzie wyskok i po co ten paszport będzie potrzebny, no ale potrzebny paszport będzie. No i taki wniosek złożyłem tu w Suwałkach. Mogę wam powiedzieć mniej więcej, jak to wygląda dla tych, którzy nie wiedzą, bo być może niektórzy się zbierają do tego, żeby złożyć sobie wniosek o paszport. Paszport, słuchajcie, kosztuje bez zniżek, bo jest sporo zniżek, ale większość dla kombatantów, emerytów i dla wojskowych są zniżki. Natomiast dla takich przeciętniaków jak ja, którzy nie mają zniżek, bo nie jestem ani emerytem, ani kombatantem, ani też nie jestem wojskowym. Taki paszport, słuchajcie, kosztuje 140 zł na obecną chwilę. Niestety nie da się zrobić i załatwić tego przez internetowo. Trzeba się stawiać niestety osobiście, ponieważ wymaga to oprócz wstawiennictwa podbicia dwóch palców lewej i prawej ręki, palców wskazujących. No i zdjęcia, dostarczenia zdjęcia oczywiście, jednego zdjęcia, które <clears throat> przynajmniej tutaj w Suwałkach z powrotem mi oddali, bo potrzebne było tylko do skanu. I to tak naprawdę wszystko, czyli po to tylko się trzeba stawić osobiście, żeby odbić swoje dwa paluszki wskazujące prawej i lewej ręki, zapłacić 140 zł, no i dostarczyć jedno zdjęcie, które wam oddadzą. Tak wygląda obecnie wyrabianie paszportu. To mówię dla tych, którzy są zainteresowani, bo słuchajcie, ja na przykład nie wiedziałem, jak się wyrabia paszport, bo się nie interesowałem, ale teraz już wiem, więc taką wiedzę mogę dla was przekazać. No i tyle, no i czekamy na paszport, czekamy na paszport, paszport dla jego będzie, także jestem zadowolony i stąd takie wcześniejsze trochę ukończenie moich wspaniałych zajęć jobowych. To nie znaczy, że miałem wolny dzień, bo nie miałem wolnego dnia absolutnie. I tak to, słuchajcie, wygląda. Także róbcie paszport. Za 140 zł się chyba opłaca. Gorzej jak się zgubi paszport, ponoć jest 200% naliczenie, czyli wtedy jak ktoś zgubi paszport i będzie chciał wyrobić na nowo, to taki paszport kosztuje 140 plus 200%, czyli wychodzi 420 zł. Masakra, paszport trzeba będzie sobie chyba na szyi i na łańcuchu wieszać, żeby go nie zgubić. Kolejną rzeczą, o której wam teraz powiem, jestem zadowolony, no bo dzięki jednemu z widzów, który mi dał namiary na tą osobę, na tą wspaniałą, rozumiem, dziewczynę, która wsparła mnie na superczacie. Bardzo dziękuję przede wszystkim tej osobie, która mi dała namiar, jak to znaleźć. To po pierwsze. No a po drugie, dziękujemy serdecznie i tutaj teraz wymieniamy nick, jakże nie kto inny jak Aleksanna. Aleksanna, i to było około 18 zł. Bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że Aleksanna, wybaczysz mi tego, że nie mogłem cię znaleźć. Właściwie to tak naprawdę nie miałem wczoraj zbyt dużo czasu, żeby cię znaleźć, jeszcze żeby nagrać film. Więc tutaj dzięki jednemu z widzów faktycznie zajrzałem i jest Aleksanna. Aleksanna, jakże piękne, podwójne imię składające się z Aleksy, Aleksandry i Anny. Aleksanna. No i bardzo ładny awatar. Także pozdrawiam cieplutko. A teraz przechodzimy do szkolnej. Przechodzimy do szkolnej. Doskoczył jeszcze jeden film. Miał być hit na wtorek, bo wtorek czas na worek, ale z tego względu, że słuchajcie, że jest widno i jeszcze jest szansa, żeby nagrać, żeby trochę chociaż było mnie widać. Poza tym ja o wiele fajniej się czuję, jak nagrywam, kiedy mogę też coś widzieć, <laughs> oprócz kamery przed nosem, której i tak wczoraj prawie nie widziałem, bo padał deszcz. Więc postanowiłem, że dzisiaj jeszcze nagram coś o szkolnej.
A hiciorka zostawimy na dzień, w którym nie będzie niczego. <laughs> I wtedy będzie hicior. Ale nie znaczy to, że nie będzie dzisiaj pozdrowień i podziękowań za Tipply. Także to będzie na samym końcu filmu, podejrzewam. Ale teraz słuchajcie, przechodzimy do szkolnej. Cholera jasna, ja przechodzę przez ulicę, my przechodzimy do szkolnej, pan musi czekać na mnie niepotrzebnie. Przechodzimy do szkolnej i to dalsza kontynuacja tego samego dnia, czyli niedzieli. Niedzieli, dzisiaj mamy wtorek, a film jest z niedzieli. No i cóż, no jednak Tomasz został, przynajmniej w tym filmie, chociaż ja jeszcze bym gdybał, czy on zostanie, ze względu na wielki apetyt spożycia alkoholu przez jego, czytaj przez Tomasza. Więc on tam niby zostaje, on zostaje, on oczywiście mimo wszystko, że tam wszystko jest przyniesione, czyli jedzenie, pamiętajcie, za 400 to Tomasz półświadomy, bym tak powiedział, półświadomy, bo chyba nie do końca świadomy tego, co się tam wokół niego dzieje, ale w sumie to samo tyczy się Konona, bo ruch się zrobił jak na Marszałkowskiej i tutaj biegał Aaron, biegał Tomek, a Konon po prostu kompletnie zdziwiony siedział, ale Tomasz też troszeczkę jakby zajebany mułem, o tak bym <laughs> powiedział, trudno, będzie eska żółta. Troszeczkę chyba zajebany mułem, bo mimo tego, że kupa jedzenia stoi na piecu, w którym miał zacząć palić, to Tomasz cały czas chce gotować coś dla Konona. On chce go... Czy Tomasz go truje? Czy Tomasz ma jakieś zacne, dziwne zamiary wobec Konona, skoro tak mu zależy na tym gotowaniu dla Konona ciepłego posiłku? Przecież Konon tam ma kupę żarcia i plus jeszcze pasza. Pasza dla prosiaczka, która nie może się zmarnować i tutaj nawet chyba Jacek od psara Arona Labradora, brawo ty, Meksyk, zapamiętałeś? Nawet słuchajcie, on tutaj proponował, że tej paszy trzeba dla Krzysztofa od czasu do czasu podrzucić z mleczkiem. Pamiętajmy, że major też z mleczkiem płatki jadał na śniadanie, więc dlaczego by Krzysztof nie mógł jeść paszy dla prosiaczka, dzierżąc w ręku berło, które dostał, bo tutaj strasznie się... Ja dziwię się w ogóle, że panowie się tak zainteresowali tym berłem. No Aaron to tam chyba z 4 czy z 5 razy na tych dwóch filmach, to z 4 czy 5 razy o tym berle cały czas gadał. Panie Jacku, pan się uspokoi. To penes jest zwykły, to gumowy pewnie w dodatku. Daj pan spokój. Nie interesuj się pan penesami. Czymś innym trzeba się zainteresować. Też na C.
No różne nazwy to, ale to tą kobiecą częścią ciała, nie penesami, nie, panie Jacku, nie w tą stronę pan idziesz. Zostaw pan tego penesa w spokoju, niech te berło dzierży. Konon niech on z tym berłem sobie majta i wymajtuje, wymachuje na lewo i prawo, a pan go zostaw, nie trzeba. Także tak to, słuchajcie, sytuacja wygląda. No i oczywiście Tomek, dlaczego ja mówię, że nie wiadomo, czy on został do końca. No bo już mamy w filmie wyjście Jacka już z posesji Krzysztofa, ale no i dalej nie wiadomo, co będzie, nie? Bo następny film to będzie prawdopodobnie, kiedy Jacek przyjdzie po raz kolejny. Natomiast tam w trakcie filmu cały czas Tomasz boryka się ze swoją przypadłością i z apetytem, który był moim zdaniem dosyć duży apetyt, bo apetyt na spożywanie alkoholu przez niego. I on tam kilkukrotnie zaczepiał Jacka, bądź też Jarka, zwał jak zwał, o to, żeby mu parę złotych podrzucił, żeby go na jakieś piwko, że on wyskoczy po te piwko i moment wróci. No i Jacek mu tam zwraca kilkukrotnie uwagę o tym, żeby nie pił no jednak na szkolnej, bo zaraz będzie awantura i dym, a i tego tego nikt nie nagra, bo przecież nikogo tam w tym momencie nie będzie. Oprócz kamer <laughs> od Srawka, no to tam nikogo więcej nie będzie. Więc jedyne co kto będzie mógł sobie obejrzeć taką zadymę, to tylko jedynie Sradek. Trudno, nic na to nie poradzisz. Także tutaj te parcie, straszne parcie Tomasza na spożycie może wskazywać, że pan Tomasz nie dotrwa do końca nocy, bo jak mu konon będzie tam wypominał jakieś kotlety mielone i tak dalej, które zjeść trzeba, no to nie wiadomo tak naprawdę, słuchajcie, czy Tomek zdoła zostać do końca, czy po prostu się nie urwie ze względu nawet na to, że będzie miał ochotę spożyć wspaniałe, przepyszne piwo, które pewnie gdzieś u kogoś sobie załatwi po prostu, no bo jak nie u Konona, no to gdzieś indziej, nie? A może będzie taka roszada, że Krzysiek, daj mi piwo, bo jak nie, to wyjdę. A jak zostaną się sami, no to Krzysiek będzie pod ścianą, no i nie wiadomo, jak to się może skończyć. Może się nawet skończyć boksem. No bo też, co zauważyłem tam w tle, przez te dwa filmy, przez ten ostatni i przedostatni, tam cały czas leciał boks. Ja się też zastanawiałem, czy Krzysztof właśnie nie szykuje się na walkę z Tomaszem, no bo przypomnijmy sobie, Krzysiek chciał startować już nie z jedną osobą, nawet i ze mną, i z innymi ludźmi, i rzucał rękawiczki, ale ostatnią osobą, z którą chciał wystartować na solo, Solo pozdrawiam, Solo 1340 pozdrawiam. No to był właśnie Tomasz i może dlatego Konon tą walkę bokserską jakąś tam cały czas oglądał, może ćwiczył jakieś tam, wiecie, swoje kocie ruchy, żeby potem jakoś Tomasza potraktować, chociaż słabo to wskazuje na to, żeby Konon miał jakiekolwiek siły, ponieważ Krzysztof nie da rady, nawet mleka nie da rady sam odkręcić, no co to tu mówić o machaniu rękoma, albo co najmniej o wchodzeniu do samolotu do Jugosławii. Tej wycieczki nie będzie. Niestety Krzysztof nie jest sprawny na tyle, żeby poruszać się gdziekolwiek i jakkolwiek bez chyba już chodzika niedługo. Zobaczycie, że jeszcze będzie, że faktycznie będzie pchał ten chodzik, bo inaczej nie da rady się poruszać. Co tam jeszcze było? W tle boks już było, że żarcia jest dużo też było. O ruchu też było. O berle też było. I o kombinacjach piwkowych Tomasza też było, więc to chyba wszystko z tego jednego filmu, to i tak chyba sporo wyciągnąłem, ale o jednej rzeczy zapomniałem wam powiedzieć, bo Krzysiek przecież zaproponował mi pracę. Ale Krzysztof, ja mam pracę, ja mam pracę, ja mam pracę, pracuję, dzielnie się trzymam, ale panie Krzysztofie, pan zaproponował mi pracę na dachach, no ja z tymi rękoma na dacha nie wlazę, tym bardziej za dwa piwerka, za jakieś... Czy jak to tam <laughs> Krzysztof pokazuje? Nie wiem, o co chodzi z tym, czy ja będę całował butelkę, czy on będzie całował mnie w berło, czy jak, że on tak będzie... Wiecie, on tak robi, no kurczę, zobaczcie sobie na tym filmie, na którym proponuje mi pracę. Także Krzysztof, ja odmawiam kategorycznie pracy u ciebie za jakieś dwa, bo ja nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, nie, może ja chyba nawet nie chcę wiedzieć, o co chodzi, <laughs> także może jeżeli ktoś ma ci odśnieżać dach, no to jest tam Jacek, który jest chyba młodszym chłopem ode mnie, więc zdecydowanie na pewno sprawniejszym, ręce dla niego nie bolą. Jest tam też pan Tomasz, który chętnie wszystko posprząta, może i posprząta też śnieg z dachu. Dlaczego by nie? Chciałbym to zobaczyć, jak pan Tomasz chodzi po dachu, po śniegu, no bo ja w swoich świetnych czasach, no to potrafiłem prawie na każdy dach wejść bez problemu, nawet z karkówką w ręku, bądź też w zębach. Zwał jak zwał. Natomiast nie wiem, czy Tomasz jest na tyle akuratny, że poradziłby sobie <laughs> wchodząc na dach z karkówką i jeszcze go odśnieżając. To już by było coś. Nieprawdaż? Także Krzysztof, niestety zmartwię cię. Nie będę u ciebie po dachu chodził. Absolutnie odpada za żadne cmokanie i za żadne inne rzeczy. Tyle, słuchajcie, ode mnie.
A teraz po prostu przejdziemy do czytania, które będzie na pewno nieproste, bo ja to muszę z telefonem robić i najlepiej tam gdzieś ukucnął i usiadł, przycupnął. Natomiast no, z tym cupaniem może być krucho, więc zajrzyjmy do galerii. Ja muszę zdjąć niestety okulary. Innego wyjścia nie ma. I teraz będziemy czytać wasze donejciki. I pierwszy donejcik to jest od Andrzeja Caborodo. 30 zł. Bardzo dziękuję. Z tekstem: Siema Meksu. Ja i moja dziewczyna uwielbiamy twoje filmiki, w których odnosisz się do szkolnej i Wielkiego Warmianina. Bardzo proszę pozdrowić Monikę i Andrzeja. Monika i Andrzej z Jeleniej Góry. Pozdrawiam was serdecznie. Dosyłamy drobny datek na marcową przygodę. Bardzo wam dziękuję. Jeszcze raz was pozdrawiam serdecznie. No i cóż mogę więcej powiedzieć? Oglądaj ta, oglądaj ta. Kolejna osoba to jest Radek z Wrocławia. 8 zł, Radku z Wrocławia. Ja tak przykładam tą kamerę, bo muszę tu czytać, nie? 8 zł, Radek z Wrocławia i siemano Mexicano. Pozdrawiam z Wrocławia. Kiedy spotkanie z Kononowiczem? Nie jestem w stanie ci powiedzieć, kiedy będzie spotkanie z Kononowiczem i czy kiedykolwiek do niego dojdzie. Ja już powiedziałem, na neutralnej ziemi jest to możliwe. Na pewno nie będę stał pod bramką, to <laughs> wybijcie sobie to z głowy. Natomiast na neutralnej ziemi będzie wiosna, będzie lato. Może Jacek przywiezie Konona do Suwałk. Chętnie Konona po obworze, po okolicach Suwalskich Jezior. Kolejna osoba to jest Przemek, 30 zł. Przemku, bardzo dziękuję. I tekst, którego kurde muszę znowu powiększać. Pozdrowienia z Norwegii, a z Krzyśkiem jak nie do Jugosławii, to może na Czechosłowację. Może i na Czechosłowację, może i do Jugosławii. Zobaczymy, co czas pokaże i jak to z tym kononem. Nie, to jest bardzo dużo rzeczy. Trzeba by było załatwić, żeby takiego konona wcisnąć do samolotu. Nie ukrywajmy, słuchajcie, no. Gdzieś są te realia, no. Kurwa, co z tym jest z tym? No. Kolejna osoba to jest interaktywnie 6 zł na litr paliwa. Bardzo dziękuję, litr paliwa też się przyda, bo Skoda nie jeździ na wodę. I bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Kolejna osoba to jest Azam łamane VZK 5 zł. I tutaj bardzo, bardzo nie wiem, to nie chodzi, że nieprzyjemny, tylko taki z zarzutami chyba tekst. Meksyk, z szacunkiem do ciebie, ale moderatorów na czacie YouTube to masz z pierwszej łapanki.
Za kur bana dostałem na dwóch kontach. Na jednym za samo kur, a na drugim za nic. Patałachu. Przepraszam bardzo, ja ciebie nie wyzywam. Czy dostałeś bana permanentnego, <laughs> czy jakoś tam się tak mówi? Bo jeżeli tak, no to ja chętnie przywrócę twój nick z powrotem. No ale u nas za same przekleństwo się nie dostaje bana. U nas się dostaje bana, jak ktoś wyzywa Meksyka, więc albo to był przypadek, albo to była pomyłka, albo niedopatrzenie. Ale jeżeli jest adres mailowy mój, jeżeli jesteś w stanie odpisać na maila do mnie i podać swój nick, ja sprawdzę, czy jest zbanowany na stałe. Jeżeli jest, to cię przywrócę i zobaczymy, jak to będzie i za co dostałeś tak naprawdę bana, bo u nas raczej banów się nie dostaje na stałe. Przynajmniej żaden chyba z tych moderatorów banów na stałe nie daje. Oczywiście dostajecie bany ilość tam czasowe, ale na stałe chyba nikt nie dostał. A jeżeli, to musiał bardzo, bardzo sobie na to zasłużyć. I ostatnia osoba to jest Szymonipo, 20 zł z tekstem: Ave, szatan Mexicano, niech ogień piekielny rozświetla ci drogę w mroku, a w zimne dni niech cię ogrzewa. Bardzo dziękuję, Szymonipo, za ten donajcik, dziękuję za wsparcie. Dziękuję ogólnie wam wszystkim za to, że jesteście, no bo bez was nie byłoby mnie, nie ukrywajmy. Ja jestem też tego świadom i wy też jesteście tego świadomi, więc bardzo wam za to dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że wspieracie. I wiem, że jednym się podoba moje gdybanie o szkolnej, a innym się nie podoba. Dla jednych jestem nudny, a dla drugich jestem zabawny. Ale tak to w życiu jest, że nie da się wszystkich uszczęśliwić. I tym akcentem pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się i prawdopodobnie do jutra, bo może jutro w końcu wpadnie ten hicior. To będzie na środę, no niestety. Środa dzień loda. Wtorek czas na worek. Pozdrawiam serdecznie.